Cześć i witam wszystkich na kanale Gazetki Sklepowe. Dziś mam dla Was wyjątkowe wieści. Nowa gazetka promocyjna Biedronki wchodzi w życie już od poniedziałku. W tym tygodniu przygotowano mnóstwo niesamowitych okazji, które na pewno przypadną Wam do gustu. Zaczynamy od wyjątkowych promocji dostępnych dla użytkowników aplikacji mobilnej Biedronka oraz posiadaczy karty Moja Biedronka. Jeśli jeszcze nie macie, to teraz jest doskonały moment, aby zacząć. Dzięki nim możecie zyskać dostęp do ekskluzywnych rabatów i oferowanych specjalnych ofert. Aplikacja Moja Biedronka umożliwia szybkie i łatwe przeglądanie aktualnych promocji. Karta Moja Biedronka to z kolei świetny sposób na dodatkowe oszczędności. Wystarczy, że zeskanujecie ją przy kasie, a rabaty zostaną automatycznie naliczone za Wasze zakupy. Biedronka zawsze dba o to, aby na półkach nie zabrakło wysokiej jakości produktów spożywczych w atrakcyjnych cenach. Oprócz tego czekają na Was świetne okazje na mięso, ryby, nabiał oraz pieczywo. Wszystko, czego potrzebujecie do przygotowania pysznych i zdrowych posiłków. Nie może zabraknąć orzeźwiających napojów. W nowej gazetce Biedronki znajdziecie szeroki wybór soków, napojów gazowanych oraz wody mineralnej w supercenach. A dla miłośników kawy i herbaty przygotowano wyjątkowe promocje na ulubione marki, które z pewnością umilą Wam każdy poranek. Dbając o Wasze codzienne potrzeby, Biedronka oferuje również szeroką gamę artykułów drogeryjnych w obniżonych cenach. W tym tygodniu możecie zaoszczędzić na kosmetykach do pielęgnacji ciała i twarzy, środkach czystości oraz artykułach higienicznych. To doskonała okazja, aby zaopatrzyć się w ulubione produkty. Na koniec warto wspomnieć o artykułach gospodarstwa domowego, które również znajdziecie w promocyjnych cenach. Biedronka przygotowała dla Was szeroki wybór produktów, które ułatwią codzienne obowiązki. Dlaczego warto zrobić zakupy w Biedronce od poniedziałku? Przede wszystkim ze względu na ogromny wybór produktów w świetnych cenach, które pozwolą Wam zaoszczędzić na codziennych zakupach. Dodatkowo, korzystając z aplikacji karty Moja Biedronka, zyskujecie dostęp do ekskluzywnych rabatów i ofert specjalnych, które sprawią, że Wasze zakupy będą jeszcze bardziej opłacalne.
I to już na tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, aby być zawsze na bieżąco z najnowszymi ofertami i promocjami. Koniecznie zostawcie komentarz i dajcie znać, które produkty z tej gazetki najbardziej Wam przypadły do gustu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Nowy tydzień znów zapukał do drzwi, w głowie plan, by dobrze go zacząć dziś. Promień słońca, ciepły wiatr, a w sercu spokój, dobry znak.
Między półkami znajomy świat, zapach pieczywa, owoców blask, codzienne smaki, kolory dnia. Tak zaczyna się tydzień, właśnie tak.
Czas płynie wolniej, gdy tak idę tu, z koszykiem pełnym drobnych snów. Zatrzymam chwilę, niech trwa, bo w prostych rzeczach sens się ma. Poniedziałek w Biedronce, nowy rytm dnia, świeże smaki, zapach chleba
Gra wśród ludzi, co się uśmiechają.
Zaczynam tydzień z dobrą aurą. Warzywa w kolorach jesiennych drzew, herbata pachnie jak domowy sen. Na półkach tyle prostych chwil, które sprawiają, że chce się żyć.
Małe rzeczy dają tak wiele, ciepło w dłoniach, spokój w niedzielę. I myśl, że jutro też tu wpadnę znów, bo każdy dzień ma swój cud.
Poniedziałek w Biedronce, gdzie dzień się śni,
wśród zapachów, barw i zwykłych dni. Codzienność smakuje
tak lekko,
gdy zaczyna się od miejsca blisko.
Nie potrzeba wiele, by czuć ten stan. Czasem wystarczy jeden plan.
Z kubkiem kawy, z dobrym snem, by dzień znów zaczął się jak sen. Poniedziałek w Biedronce, lekki jak mgła, nowe smaki, nowy rytm dnia. Czas płynie wolniej, gdy tu jestem. Z uśmiechem witam nowy ranek. I tak zaczyna się ten tydzień znów, zapachem chleba, z ciszą słów.
Poniedziałek w Biedronce
trwa z dobrym nastrojem tylko dla nas.
Poranek wstaje, świat jeszcze śpi. Kubek ciepły w dłoni, myśli układam w rytm. Idę powoli, ulica jeszcze szepcze. W plecaku lista, dzień w ramie świeci cicho. Biedronka za rogiem, znany kąt i znak. Tu zaczyna się tydzień, tu zaczyna się nasz krok. Zanim tydzień wpadnie w swój pęd i wir, zatrzymam się po coś, co da mi oddech znów.
Razem chwila dla nas, poczuj to, mały start.
Zabiorę cię dziś do Biedronki od poniedziałku. Między półkami znajdziemy prosty rytm na nowy tydzień. Koszyk pełen małych spraw, które tworzą dom. Hej, hej, razem my. To zwykły poranek, a jednak wszystko staje się jasne. Przed nami dzień. Słyszę ciche rozmowy, śmiech gdzieś przy kasie. Krok przy kroku każdy gest układa chwilę w dniu. Nie trzeba wielkich planów, by poczuć, że się żyje. W takich prostych momentach tkwi najlepszy sens. Z kubkiem myśli, uśmiechem pod nosem. Mały rytuał przed pracą i już dzień inny jest.
Razem chwila dla nas, poczuj to, mały start.
Zabiorę cię dziś do Biedronki od poniedziałku. Między półkami znajdziemy prosty rytm na nowy tydzień. Koszyk pełen małych spraw, które tworzą dom.
Hej, hej, razem my.
To zwykły poranek, a jednak wszystko staje się jasne.
La la la.
Przed nami dzień.
I kiedy wieczorem wrócimy, świat złapie inny ton. Opowiemy o drobiazgach, które zrobili dzień nam dom.
To niewielka sprawa, to codzienny rytm i gest. Biedronka w poniedziałek, mały most do tego, co jest.
Pamiętaj to.
Zabiorę cię dziś do Biedronki od poniedziałku.
La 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 la.
Między półkami znajdziemy prosty rytm na nowy tydzień. Koszyk pełen małych spraw, które tworzą dom.
Hej, hej, razem my.
To zwykły poranek, a jednak wszystko staje się jasne.
La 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 la.
Przed nami dzień. Zabiorę cię dziś, zabiorę cię dziś. Lorki odpowiadają. Zabiorę cię dziś, zabiorę cię dziś. Poczuj ten poranek z nami.
Hej, hej, razem my. Hej, hej, razem my. Hej, hej, razem my. Poniedziałek w dłoniach ma swój prosty smak. I zaczynam dzień tu, gdzie zwykłe chwile są jak znak. La la la, przed nami dzień. Razem my.
Każdy poranek zaczyna się tak, w świetle dnia, gdzie słychać świat. Nowe kolory, zwykły rytm, codzienność płynie jak film. Na ekranie ciche słowa, a w nich spokój, który woła. Chwile z życia, proste sny, tu odnajduje każdy z nich.
Bo to właśnie tu, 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 gdzie czas ma swój smak. Z drobiazgów układa się świat, codzienny blask, znajomy ton. Z uśmiechem witam nowy dom.
To jest historia zwykłych dni, pełnych barw i prostych chwil, gdzie każda oferta ma swój rytm, a światło tańczy pośród witryn. Każdy film to mały sen, pełen ciepła, który trwa, bo w tych chwilach, które znam, odnajduję siebie tam. Odnajduję siebie tam.
Czasem wiatr przyniesie nowy plan, a w tle muzyka jak znak. Kroki między półkami snów rysują mapę małych dróg. Tu codzienność ma swój styl, w prostych gestach, w rytmie chwil. Lubię patrzeć, jak świat gra, gdy życie płynie tak jak ja, tak jak ja.
To jest historia zwykłych dni, pełnych barw i prostych chwil, gdzie każda oferta ma swój rytm, a światło tańczy pośród witryn. Każdy film to mały sen, pełen ciepła, który trwa, bo w tych chwilach, które znam, odnajduję siebie tam. Odnajduję siebie tam.